Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej. Choć czasem ciebie nie ma, to mimo
Teraz powędrujemy bliżej Polski i porozmawiamy o Czechach. Byłam w Czechach kilka razy, dlatego że ja mieszkałam większość mojego życia na Śląsku i oczywiście ze Śląska jest bardzo blisko do Czech, więc nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile razy w nich byłam, bo po prostu sobie czasami się jeździło. Hmm? Ale byłam oczywiście również w Pradze. W Czechach bardzo mi się podobają ludzie, tak zupełnie szczerze. Są tacy weseli, beztroscy, wyrozumiali i to mi się zawsze podobało, ten, ten ich styl bycia. Jeśli chodzi o widoki i tak dalej, wydaje mi się, że jest to kraj po prostu bardzo podobny do Polski i chciałabym tam wrócić teraz, bo nie byłam tam dobre czternaście lat chyba. No, musiałabym na świeżo iść i zobaczyć, ale na chwilę obecną to wydaje mi się, że to jest takie siedem na dziesięć. Jak już jesteśmy przy Czechach, to pójdźmy od razu do sąsiada, czyli do Słowacji, bo tam również byłam, również z tego względu właśnie, że no ze Śląska jest dosyć blisko. I pamiętam, na Słowacji było super, jak byłam dzieckiem. To były jedne z pierwszych moich zagranicznych wakacji. Z moimi rodzicami pojechaliśmy i pojechaliśmy na wody termalne do Tatralandii i do Basenowej i uuu, to było super. Właśnie chcę pojechać do Tatralandii jeszcze raz, niedługo, może nawet zimą, nie wiem, czy będzie otwarte, ale w każdym razie jako dziecko pamiętam, że to była świetna rozrywka dla mnie. Poza tym ja jako dziecko kochałam chodzić w góry i tam właśnie również sobie spacerowaliśmy po górach i fajnie się tak zjednoczyć z naturą, bo dla mnie właśnie Słowacja kojarzy się z taką naturą. Nigdy nie byłam w jakimś wielkim mieście na Słowacji, nie zobaczyłam nawet Bratysławy ani nic takiego, tylko bliżej tutaj granicy z Polską powiedzmy się kręciłam, ale, ale bardzo mi się podobało, więc takie osiem na dziesięć. Kolejny kraj to Turcja. Byłam w Turcji na wakacjach w zeszłym roku i chcę Wam powiedzieć, że w Turcji była najlepsza obsługa hotelowa, jakiej kiedykolwiek zaznałam, a byłam w wielu miejscach na takich hotelowych wakacjach. Turcja bije wszystkie inne na łeb, na szyję, wszystko. Więc to w bardzo duży sposób przeniosło się na to, jak ja odbierałam cały ten kraj, dlatego że ludzie, którzy pracowali w hotelu, byli przecudowni, tak dobrze nas traktowali i bardzo się opiekowali swoimi gośćmi, co myślę, że podczas takich wakacji jest bardzo, bardzo ważne. Właśnie pracownik hotelu, który był takim menadżerem personelu, nawet zabrał nas osobiście na wycieczkę po, po Alanii, gdzie mogliśmy zobaczyć różne przepiękne miejsca i dzięki temu, że byliśmy z nim, to byliśmy bezpieczni, bo słyszałam, że właśnie może być troszeczkę niebezpiecznie, jeśli same cztery dziewczyny pójdą sobie na taki spacer, ale właśnie poszedł z nami ten pan i, i było wszystko w porządku. Do Turcji zdecydowanie chciałabym wrócić, szczególnie na takie wakacje właśnie all inclusive, leżanko, żeby po prostu móc się tak odprężyć. Myślę, że to jest idealne miejsce na to. Dlatego oceniam Turcję na takie siedem na dziesięć ze względu na to bezpieczeństwo. I ostatni kraj, w którym byłam, chyba, bo nie wiem, czy o którymś nie zapomniałam, ale w każdym razie ostatni kraj to Stany Zjednoczone. Byłam w Stanach Zjednoczonych dwa razy w dwóch różnych miejscach, byłam w Los Angeles i w Nowym Jorku, dlatego chcę Wam powiedzieć o dwóch innych perspektywach. Najpierw zacznijmy od Los Angeles, bo to była moja pierwsza podróż do Stanów Zjednoczonych. I to było takie moje zderzenie z rzeczywistością, dlatego że było dziwnie, w sensie, już Wam opowiadałam kiedyś na TikToku, że prawie mnie do nich nie wpuścili, co było pierwszym stresem, ale w każdym razie pojechałam tam do pracy, miałam wizę pracowniczą i Disney wysłał mnie na nagrania z Radio Disney Music Awards. Widzę Los Angeles w dwóch różnych wersjach, dlatego że widzę pierwszą część, czyli czerwony dywan, reflektory, dużo gwiazd różnych, własna makijażystka, fryzjer, wszystko. Po prostu taka wielka produkcja filmowa, co mi się bardzo podobało. Cieszę się, że mogłam zobaczyć, jak to wszystko wygląda i mieć takie doświadczenie w ogóle w moim życiu, bo było niesamowite przeżycie, ale widzę też drugą część, która mnie troszkę przeraziła, a mianowicie nie mogłam wychodzić sama z hotelu, dlatego że było niebezpiecznie. Ja miałam hotel na jednej ulicy, wystarczyło przejść jeden blok dalej i cała ulica była pogrążona w bezdomnych. Nawet jak jest ta Aleja Gwiazd, to pamiętam, przechodziłam z produkcją moją. Jeden pan tak pistoletem na palcu sobie kręcił. Ja byłam przerażona wtedy. Naprawdę byłam przerażona. Więc dla mnie to jest taki bardzo duży kontrast. Miałam wtedy osiemnaście lat i cieszę się, że byłam pod opieką innych ludzi, bo po prostu myślę, że sama bym się trochę bała. A drugie miejsce w Stanach Zjednoczonych to jest Nowy Jork. Bardzo podobna sytuacja, dlatego że widzi się te piękne Times Square, futurystyczne miasto, które jest takie pędzące, sami biznesmeni, pięknie ubrani ludzie i rzeczywiście w dużej części tak jest. Można iść na wspaniałe spacery, zjeść świetne potrawy tak swoją drogą, bo naprawdę fajnie można było tam zjeść. Poszłam na musicale, chyba na trzech byłam na Broadwayu, to było wielkie spełnienie moich marzeń, żeby pójść na musical na Broadwayu. Mua, klasa. Ale potem widzę drugą część, czyli ludzie, którzy wpadli w nałóg narkotykowy i wystarczyło przejechać jedną stację metra źle i wpadasz po prostu w wielkie slumsy, gdzie widziałam, jak ludzie używają strzykawek do przyjmowania różnych bardzo złych substancji do swojego ciała. Są, są bardzo groźni, bardzo niebezpieczni. Wszędzie jest brudno, wszędzie są śmieci. To było dosyć takie ciężkie, ale też pouczające. Poza tym, zmieniając ten temat, ogólnie w Stanach Zjednoczonych nie podoba mi się to, że nie możesz kupić jednego batonika, tylko musisz od razu dziesięć, albo nie możesz kupić jednej puszki napoju, tylko musisz kupić od razu sześciopak, albo to, że nie wiesz, ile finalnie płacisz, bo masz cenę podaną na metce, ale jak idziesz do kasy, to się okazuje, że jest trzy dolary drożej.
<laughs> To jest takie wkurzające, oh my. Albo sam fakt, że zamawiasz jedzenie w restauracji, no to wiecie, porcje są mniej więcej takie normalne w, u nas w Polsce, tak, że się najesz. A tam jest tak, że po prostu jeszcze ci zostaje na trzy dni tego jedzenia, bo są takie wielkie porcje, nie wiem, i to się zawsze marnuje, ja tego nie rozumiem. Więc to jest takie dziwne w Stanach Zjednoczonych, uważam, że to jest takie dosyć, uważam, że to jest taki kraj, wiecie jaki, zromantyzowany po prostu, American Dream. Ale i tak myślę, że warto zobaczyć po prostu i jedną część wybrzeża, i drugą. Mam takie jedno życzenie, żeby kiedyś pojechać do Nowego Jorku w trakcie zimy. Chciałabym zobaczyć, jak to wygląda, gdy są choinki, sklepy świąteczne i tak dalej. Bardzo bym chciała to zobaczyć. No może kolejnym razem będzie lepiej, bo oczywiście nie, nie zamykam się na, na przygodę ze Stanami, ale to są takie moje odczucia. Wy napiszcie w komentarzu, jaki jest kraj, który najbardziej chcielibyście zwiedzić. A my się widzimy na moim kanale jutro o osiemnastej, więc do zobaczenia. Pa, pa.
Nieprawdę ani blef, inni już mnie nie obchodzą. Kiedyś było źle, wciąż na nie byłam i się bałam. Mimo że nie było cię, podniosłam się i wstałam.